Cześć! Z tej strony Mixer Zdzisiu i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Gramy w Sonic Frontiers, więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, a my przechodzimy już do filmu. Jesteśmy tutaj, bo to jednak nie ten szmaragd chaosu. Jednak to jest ten. No bo teraz gramy w Sonika. Wczoraj było Dziedzictwo Hogwartu, dziś jest Sonic Frontiers, jutro będzie Dziedzictwo Hogwartu, pojutrze Sonic Frontiers. No i tak w kółko. Dobra. No i odblokowaliśmy kolejne szmaragd chaosu, żółty tym razem. A i coś myślę, że za niedługo będziemy kończyć grę, bo mamy idealną ilość zębatek na poziomy. No, zdobądź szmaragd chaosu. Hop. Jak widzicie, mamy... Nie. Mamy 3500 koko, a ja nie zapisałem, bo ja miałem na maksa miejsce na ringi i szybkość. I nie zapisało mi się. No cóż. Czasem tak jest. Więc mam nadzieję, że nie będzie czegoś takiego, że okaże się, że będzie walka z trzema tytanami, a ja będę miał na maksa poziomu ringów i tej prędkości. Zbierz pamiątki po Sage, dobra. To tak może być. Musimy zebrać pamiątki po Sage, to tak jest git. To tepniemy się może nawet do tego portalu. O. Op. I sobie tam co? Gdzie my mamy być ogólnie? A pewnie jakieś... A no właśnie, to no spokojnie. Bo przecież takie będą jeszcze te wyzwania. Ale do której Sage my mamy się udać? A do tej tu. I teraz będziemy mieli 75! Uuu! No dobra. To robimy teraz poziom. Ale zanim... O. Op. No właśnie, pamiątki po Sage zawsze przygarniemy, bo potrzebujemy ich dużo.
Wymagania 3. Zębatki. Mamy 0 zębatek, ale to nic nie zmienia, bo to jest ostatni poziom. Wspomnienia z Uranus Island. Tłumacząc na polski, znaczy mówiąc po polsku, wspomnienia z Uranus Island. Z wyspy Uranus. Jesteśmy w poziomie. No mam combo. No co jest? No mam combo, o. No. Ale nie jesteśmy w menu tytułowym, to nie. O nie! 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 Wiecie, że ja nie lubię tych poziomów. Kto ogląda serię na bieżąco, wie. Bo ja nie umiem przechodzić takich poziomów, nie. No a teraz gdzie tam już pierwszy ring z czerwoną gwiazdką ominąłem, to już nie. No gdzie to jest? Hop, tu. O, tu. Tu. O, ring z czerwoną... No Sonic, o. Nie! A wiecie co, no ja może powtórzę ten etap. O. O. Teraz ja nie dam. Będę jak najwolniej możliwie jechał. Żeby... Wiecie co, widzowie? A jeszcze raz ponowię ten etap. Teraz wiem, mam się trzymać tej strony. I skakać cały czas. No co jest? Teraz środek. O. No chociaż ten mamy, to teraz... O, nie zginiemy. Dobra. I po prostu sobie kiedyś będę musiał jeszcze raz zrobić ten etap, no bo już mi się nie opłaca. Jak mam ten jeden. A dobrze wiecie, jak dla mnie trudne jest coś takiego. No a ja myślałem, że to teraz się podniesie. Jeszcze zginąłem.
Najchętniej to bym ponowił etap. I teraz to się podniesie. Nie. Szyb! No a teraz proszę się podnieść. A bo to ma skrzynki, więc się nie podniesie, dobra. Nie mam szans na eskę na pewno. No co ja zrobiłem? No. Widzieliście to, widzowie? Ho. No nie, no. Prawie. Hop, tu. O. Jest! Nie, znowu na desce! W ten sposób będę. O. To będę mógł zobaczyć gdzieś string z czerwoną gwiazdką. Tam jest, tam jest, tam jest. No czemu? No. A ja się tak nie orientuję. O, <laughs> widzę. O, na środku, na środku! Ostatni, no ominąłem jeden, wiem gdzie jest i ominąłem drugi, pierwszy też wiem gdzie jest. Próbuję jeszcze raz. Trzymać się po tej stronie. Jest, dobra. I teraz tamten to do tamtego muszę trochę poczekać. Dobra. O. A, myślałem, że mogę to zrobić. Hop, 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 hop. Czemu to zrobiłem? Bo mi się bardziej opłacało. Hop.
Teraz tutaj. Teraz tutaj. Teraz tutaj. I tutaj. I znowu deska. I to było chyba gdzieś na środku i trzeba było wyskoczyć. Dobrze pamiętam? Byłem w dobrym miejscu, ale byłem w złym. Dobra, szybko, szybciej Sonic. <laughs> Teraz szybciej, ale wcześniej wolno musi. No, taki jestem ja. Widzowie, robimy eskę? A jestem w stanie na tym zrobić eskę. O. Bo ja kompletnie nie umiem. O. A miałem taki dobry czas. Dobra. Hop, hop, hop. Tu dużo czasu stracę. I tu. Dobra, hop. Hop. Teraz tu. Szybko. Tu. I tu. Dobra. Teraz szybko mam. Nie, nie zdążę. A może? Może jednak? Nie. Ale zdążę na A. Na A zdążę. Na S nie. Zrobiliśmy A. Zabrakło nam minuty i 9 sekund. Na S-kę. Próbujemy zrobić A. Najpierw spróbujmy na tą S-kę. O. Bo na S-kę czuję się lepiej jakoś. Nie wiem czemu. Czuję się lepiej na zrobienie S-ki niż na... O. Niż na... Tutaj stracę dużo czasu. Okej, tu. Tu muszę poczekać. O. Dobra. I teraz znowu deska. Dobra, i próbujemy.
15 sekund. Możliwe, możliwe. Tak, SK! SK! Co jest? Widzowie, SK zrobiłem! Moja druga SK w życiu. Co? Jak ja to zrobiłem? Dobra, to teraz jeszcze ten jeden ring z czerwoną gwiazdką. I postaramy się pozbierać też tą ilość ringów. Tu, co prawda, może nie być o tak dobrze. O, ale trochę tam spróbujemy. Tu wszystkie chcemy zdobyć. A na czasie nam nie zależy. Teraz zależy nam na ringach. O, o. A nie na czasie. Dobra. Mamy 81 ringów. Raczej nie zginiemy, bo tu trudno zginąć na tym poziomie. Z moich obserwacji tak wynika. O, tutaj. Tutaj. Dobra. Tu sobie zginiemy. O, z tego też dostaniemy na pewno ringi. Okej. Mamy 91 na 120. Dobra, mamy 114. Czyli już mamy, o, 100. Dobra, próbujemy zdobyć. Nie, nie udało się, ale mamy jeszcze na spokojnie kilka prób do zrobienia. Dobra, 135 ringów. I teraz został ten jeden ring z czerwoną gwiazdką. Nawet nie taki zły czas. Bo mimo tego, że mamy D. 2 minuty. Dobra. Najgorsze jest to, że tam to się jakby... Bo ja mogę na tym stracić ringi. Mi chodzi o to. O. Bo jak będę po tej stronie, to na pewno mi się uda.
Co? Co ja zrobiłem? To na eskę chyba <laughs> bardziej by mi się przydało. Dobra. Hop. Raz, dwa. Tutaj raz, dwa. Dobra. I tu. Dobra. I teraz tu. Jest! Mamy! Mamy to, widzowie! Udało się! Jeszcze ukończyliśmy na A. A jak amazing! Niesamowity wynik. Ukończ wszystkie 4 misje. Tylko tak się składa, że nam nie jest potrzebne, nam nie są do niczego potrzebne te klucze już. Więc no więc tych kluczy za bardzo nie wykorzystamy, bo mamy idealną ilość. Zbierz pamiątki po Sage. Ile teraz potrzebujemy tych pamiątek jeszcze? 67. Dobra, widzowie. To ja się tepnę tu do łowiska. O. I trochę połowimy ryb. Znaczy przez 2 minuty to nie można powiedzieć, że trochę. Bo praktycznie nic nie połowimy. Co? No. A, że w ten sposób to ja nie chcę. Choć w sumie nie, dostaniemy pamiątkę. Jednak chcę. Kwadrat. Jej, pamiątka. O, i tutaj też coś jest. O. Też coś na pamiątkę.
Nie wiem, jakim cudem mi się udało. Dobra, teraz do tego łowiska. Przez tą minutę będzie... Na serio? Tak daleko się <laughs> przenieśliśmy. Dobra, hop. Połowy się... No. Wchodzimy do łowiska i będziemy łowić ryby przez... Nawet nie minutę. W sumie ja już mogę się zżegnać z wami. Ale... Możecie być ciekaw, co złowię teraz. Choć wątpię, <laughs> bo łowienie ryb jest nudne. Więc już się z wami pożegnam. Więc... A, jesteśmy na południowym łowisku, jakby coś. Więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Był z wami Mixer Zdzisiu. Do zobaczenia. Pa! Cześć!